Zgłosiła się do mnie Agata ze sklepu, który sprzedaje części i narzędzia warsztatowe, z prośbą o audyt. Także dzisiaj robimy audyt dla Agaty. Zapraszam. Cześć, tutaj Hubert i pisałem z Agatą przez jakiś czas. Dowiedziałem się od niej, że kampania chodzi od około 1,5 miesiąca. No i okazuje się, że ta kampania jak na taką świeżą kampanię ma bardzo fajne wyniki, które zaraz Ci pokażę. Agata chce się dowiedzieć, jak tą kampanię rozwijać, jak skalować to, co już jest, jak dodać kampanię tekstową i jak być może dodać kampanię na cały asortyment sklepu, bo w tej chwili jest reklamowany tylko wąski wycinek. Zapraszam więc na konto reklamowe. Patrzymy sobie na ostatnie 30 dni od 24 stycznia. Mamy tutaj 4 kampanie, przy czym w tej chwili są uruchomione dwie. Pierwsza produktowa na regały i druga produktowa na bestsellery. Przy czym ta na bestsellery dopiero wystartowała, ona ma tam jakieś pojedyncze wyświetlenia i kliknięcia. Na koniec się przyjrzymy, co tam się dzieje. Natomiast ja zacznę sobie od tej kampanii na regały. Ona chodzi od 7 stycznia. Budżet 30 zł dziennie, CPC ustawiane samodzielnie. Natomiast wyniki, które ona tutaj osiągnęła w ciągu tych 30 dni, są bardzo, bardzo fajne. Jeżeli chodzi o konwersję, to mamy 13-14 konwersji z kawałkiem. Natomiast wartość konwersji jest 3200 i ROAS, czyli wartość konwersji przez koszt 8,5. I tu się nasuwa pytanie, czy to jest dobry ROAS, czy to jest zły ROAS, jak to interpretować? Mając ten punkt odniesienia jako 4, jeżeli ja tu widzę 8,5, no to ja wiem, że kampania chodzi zdrowo, generuje zdrowo te konwersje i ma spory zapas tego naddatku, tego zysku, który dla nas generuje, który teraz ten zysk możemy chcieć wziąć, wpakować z powrotem w tą kampanię, żeby tego zysku wyprodukować jeszcze więcej. Zobaczmy więc, co tu można zrobić, żeby tą kampanię przeskalować. W tym kontekście rzuca mi się w oczy to, że udział w wyświetleniach mieliśmy w tym czasie 76%. Około 22% było utracone przez ranking i tam około 1-2% przez budżet, natomiast no to jest pomijalne, powiedzmy. Co to oznacza? No to oznacza, że ze wszystkich sytuacji, kiedy nasze produkty mogły się wyświetlić, my już się wyświetlamy 3/4 czasu. Nasz CTR jest całkiem niezły, złoty 87, 1,87%, więc prawdopodobnie wyświetlamy się wysoko. I to może oznaczać, że jesteśmy już stosunkowo blisko sufitu zdobycia wszystkich możliwych wyświetleń. Znaczy, trudno mi sobie wyobrazić, żebyśmy tu zdobyli 100%. To bardzo trudne zadanie, żeby tu dojść do 100% udziału w wyświetleniach. Tak realnie na dłuższą metę zwykle myślę, że ta granica leży gdzieś w okolicach 92, 93, może 95%. No ale to i tak oznacza, że jesteśmy około tam, nie wiem, 15% od naszego sufitu. Tak? Czyli gdybyśmy zamiast 76% uzyskali 90%, no to jeżeli dobrze liczę, zamiast 13 konwersji mielibyśmy o 1/5 więcej, czyli o jakieś tam, nie wiem, 2, może 3. No nie ma rewelacji, nie? Fajnie, no to nam da dodatkowe 500-600 zł konwersji w skali miesiąca, ale no to nie jest majątek. Fajnie by to było móc sobie poskalować dalej, więcej, więc co my tutaj możemy zrobić? No przede wszystkim Możemy zacząć od tego, żeby faktycznie zwiększyć nasze średnie CPC, podniesiemy sobie troszeczkę stawkę, to znaczy, że wtedy będziemy mieli większy ranking reklamy, zaczniemy mniej aukcji przegrywać, a zaczniemy więcej aukcji wygrywać i zaczniemy się wyświetlać troszeczkę częściej. To nas może przesunąć w stronę właśnie tych 90-95% udziału w wyświetleniach. Budżetu na ten moment nie wykorzystujemy, bo mamy 30 zł dziennie, razy 30 dni to jest 900 zł. Mamy wykorzystane 378. Oczywiście, jeżeli podniesiemy nasze średnie CPC, a nie zmienimy nic innego, no to nasz ROAS troszeczkę spadnie, bo te same konwersje będziemy generować troszeczkę drożej, ale widzimy, że mamy tutaj zapas i możemy sobie na to pozwolić. Natomiast no samo podniesienie CPC no, pozwoli nam zyskać troszeczkę z tych utraconych wyświetleń, pozwoli nam prawdopodobnie też wskoczyć na wyższe pozycje w reklamach, czyli na przykład zamiast się wyświetlać na piątej, szóstej pozycji w reklamach produktowych, no to zaczniemy się wyświetlać na drugiej, trzeciej. To też powinno się przełożyć troszeczkę na CTR, czyli zamiast tego CTR-u złoty 87 będziemy mieli na przykład 2,20, nie? Co też się przełoży na więcej kliknięć i więcej zamówień. Natomiast no, to ma swój sufit. Tutaj już jesteśmy relatywnie blisko tego sufitu, więc zajrzyjmy sobie do kampanii i zobaczmy, co jeszcze można wewnątrz kampanii zrobić, żeby zwiększyć nie tylko naszą pozycję w tych wyświetleniach, które już dzisiaj mamy, ale też pozyskać nowe wyświetlenia, na które się dzisiaj jeszcze nie wyświetlamy. Dobra, ja sobie otworzę tą kampanię, pokażę Wam w ogóle, jakie tutaj są produkty dodane. Mamy tutaj dwie grupy reklam, regał czarny i regał metalowy. I jak wejdziemy sobie w produkty, no to do tej kampanii są dodane tylko dwa produkty. Dosłownie regał metalowy czarny o jakimś tam wymiarze i regał metalowy ocynk też o jakimś tam wymiarze. To są takie regały typowo warsztatowe, takie do garażu, do warsztatu, do jakiegoś takiego, nie wiem, firmy, do zakładu mechanicznego, coś takiego. Coś, co możemy sobie, nie wiem, do piwnicy wstawić. I jak sobie otworzymy sklep, pierwsza moja myśl była taka, no skoro mamy dwa regały, które się sprzedają, no to czemu nie dodać całej kategorii regały, którą mamy na sklepie? No i faktycznie, tutaj jak otworzyłem sklep Agaty, no to tutaj w tej kategorii regały mamy jeszcze trzeci regał. No, ciekaw jestem, co się stało, że ten trzeci regał nie jest dodany do kampanii, ale skoro te dwa się sprzedają, no to zakładam, że ten też, skoro jest na podobnej półce cenowej, podobnej klasy produkt, też powinien się sprzedawać. Bardzo zachęcam do tego, żeby go dodać tutaj. No i kolejne skojarzenie jest takie, no skoro mamy produkt, który się bardzo dobrze sprzedaje, daje nam fajne efekty, fajne rezultaty, czemu by nie dodać do oferty więcej takich regałów? No zakładam, że mamy kolor tutaj, no ocynk to jest pewnie jakiś taki metaliczny kolor, czarny regał to też jest ocynk, to też podobny kolor, no ale możemy, nie wiem, regały pewnie mieć białe, możemy mieć regały wyższe, niższe, szersze, węższe w różnych rozmiarach. I już samo to, jeżeli wrócimy sobie do kampanii, jeżeli będziemy mieli tutaj tych produktów więcej, no to automatycznie te produkty będą się wyświetlać częściej, czyli na ten moment, jeżeli ktoś szuka regał metalowy do garażu, to jest w stanie zobaczyć nasze dwa produkty, regał czarny i regał ocynk. Jeżeli będziemy mieć produktów 5, to może ich zobaczyć 5. Jesteśmy w stanie nawet zdominować takie wyświetlenia, że będą się pokazywać głównie reklamy z naszego sklepu albo nawet tylko reklamy z naszego sklepu, jeżeli będą nam dawać fajne wyniki.
Przy dwóch regałach, przy dwóch produktach nie jest to możliwe, więc zachęcam do tego, żeby dodać tutaj tych produktów więcej. Co jeszcze można zrobić? Zaraz do tego wrócimy. Przejdźmy sobie do zakładki na wyszukiwane hasła i zobaczmy w ogóle, na jakie hasła pojawiały się nasze produkty Agaty. Posortowane po wyświetleniach i mamy tutaj tak: regał metalowy, regał, regały metalowe, regały metalowe Castorama, regał garażowy. No te regały brzmią dla mnie tak dosyć ogólnie, to znaczy no regał, no może być też coś takiego, jak ktoś szuka regał do salonu, regał na książki, taki regał drewniany, nie? To możemy, myślę, że możemy tutaj troszkę tej kasy przepalać. Tak jak patrzymy na te najpopularniejsze hasła, wcale nam nie generowały dużo konwersji, chociaż tych konwersji widzimy tutaj tylko 9, tak? Google nam nie pokaże wszystkich haseł, na które się wyświetlamy, pokaże nam tylko część. No i w tej części, która nam pokazuje, mamy tylko 9 konwersji. No i akurat jedna <laughs> z tych konwersji jest na hasło regał, a dwie kolejne konwersje jest na hasło regały. No i okazuje się, że mimo, że jest bardzo ogólne, to jednak przynosi nam konwersję. Jak sobie posortujemy po tych konwersjach, może tutaj coś zobaczymy ciekawego. Regały, regał garażowy, regały, <laughs> ok, czyli te najogólniejsze jednak nam generują dużo konwersji, spoko, to byśmy tego nie wykluczali. Regały warsztatowe, metalowe, regał o tym konkretnym wymiarze, no i tutaj już mamy 0 konwersji. Dobra, no czyli za dużo się z tego nie dowiedzieliśmy. Wróćmy sobie do posortowania po wyświetleniach. To, co mi się rzuca w oczy, no to mamy to, że jest regał metalowy. W zasadzie regał metalowy i regał to jest powtarzający się schemat. Mamy tutaj jeszcze, no ta Castorama też się przewija mocno, ale regał magazynowy, o, to jest bardzo fajne hasło. Dużo mniejsza klikalność, jak widzimy. Ok. Regał garażowy, tu mamy akurat dużą klikalność. Regały metalowe, regały magazynowe, tanie regały Castorama. Ok, czyli w zasadzie, o, tu mamy regał na książki, no to to jest do wykluczenia. Nasz regał ewidentnie nie jest regałem na książki, no to tu co prawda tylko 7 kliknięć i 3 zł na to zostało wydane, ale no mimo wszystko takie hasła jak książki, książka i tak samo bez polskich znaków ksiaski i tak dalej bym powykluczał, bo po prostu nie chcemy się pokazywać na takie hasła. Regał na narzędzia, ok, fajne. Regał stalowy. Dobra, w każdym razie widzimy, że tutaj dominuje regał metalowy, no i pytanie, czy tutaj dominuje regał metalowy, bo 90% ludzi szuka takich regałów wpisując regał metalowy, czy być może, opcja B, tu dominuje regał metalowy, bo nasze dane produktowe są zoptymalizowane pod hasło regał metalowy i są słabo zoptymalizowane pod inne hasła, dlatego na te inne hasła się nie wyświetlają. I to, co można zrobić, to można, wróćmy sobie do zakładki produkty, można popróbować potworzyć tutaj duplikaty tych produktów i pooptymalizować je pod inne hasła. Ja podlinkuję w opisie do tego filmu poradnik, jak sobie takie duplikaty tworzyć, jakie narzędzia można do tego wykorzystać. Natomiast chodzi o to, że chcemy mieć różne produkty, które w nazwie będą miały różne hasła. Na przykład kilka opcji, kilka duplikatów tego czarnego regału i raz go nazwiemy regał metalowy, raz go nazwiemy regał garażowy, raz go nazwiemy regał na narzędzia i tak dalej, i tak dalej. Po to, żeby pokazać silnikowi Google'a Na jakie hasła my chcemy, żeby nasze produkty się wyświetlały. Im bardziej nasz tytuł produktu, nasze dane produktowe, bo to też nie tylko tytuł, ale też opis, kategoria na sklepie, im bardziej te nasze dane produktowe odpowiadają zapytaniu użytkownika w Google, tym lepiej Google jest w stanie połączyć nasze produkty z tymi zapytaniami. I wtedy może się okazać, że jak sobie wejdziemy w takie wyszukiwane hasła, potem jak dodamy takie duplikaty, to zaczniemy widzieć tutaj dużo więcej innych haseł. Możemy sobie eksperymentalnie otworzyć na przykład planer słów kluczowych. Weźmy sobie jeden z tych regałów, niech to będzie ten metalowy. Skopiuję sobie do niego adres. Poznaj nowe słowa kluczowe, zacznij od witryny, wklejam tutaj link i używam tylko tej strony, czyli chcę poznać, jakie słowa kluczowe Google mi zaproponuje dla tego produktu. Regał metalowy ma 27 tysięcy wyszukiwań miesięcznie, a regał magazynowy ma im 10 tysięcy. Regał do spiżarni, wow, świetne hasło. Popatrzcie, że tego regału do spiżarni w ogóle nie widzieliśmy. I no 10 tysięcy prawie tego regału magazynowego to jest dużo mniej niż 27 tysięcy tutaj, to jest 3 razy mniej, ale to jest 3 razy mniej, a nie 30 razy mniej. A tutaj jak wrócimy sobie na te wyszukiwane hasła, no to widzimy regał metalowy 4000 wyświetleń, 4,5, 5 prawie, regały metalowe kolejne 1200, regał metalowy 1100, regały metalowe, regały metalowe, regały, regały i dopiero tutaj regał magazynowy 600, tak? To jest praktycznie no kilkanaście razy mniej, więc widać, że silnik Google'a, algorytm Google'a nie do końca łączy nasz produkt z hasłem regał magazynowy. Regał do spiżarni to jest w ogóle super hasło, bo tego typu regały, no to są właśnie typowe regały do spiżarni. One nie muszą wyglądać, one muszą być solidne, wytrzymałe i takie, żeby, wiecie, dużo jakichś słoików, konserw wytrzymały, nie? Regał czarny, regał stalowy, półki do spiżarni, no to też można pod takie półki, chociaż półki to raczej takie wieszane na ścianach, to nie są regały. Regał magazynowy, regały ocynkowane, o, też fajne hasło, chociaż tutaj już mamy dużo mniej wyszukiwań. Regał techniczny, chociaż też 20 wyszukiwań. No, możemy tutaj sobie w planerze poszukać takich pomysłów, na jakie hasła jeszcze możemy właśnie potworzyć takie albo duplikaty, albo te produkcje, które mamy, możemy tam powkładać te słowa kluczowe do tytułu, do opisu, tak żeby się też wyświetlać na tamte hasła. Wracamy tutaj. Więc to, co bym widział, jeżeli dodamy tym więcej produktów, dodamy sobie duplikaty, powkładamy te słowa kluczowe, no to my nie będziemy mieli tylko 75% z tych wyświetleń na regały metalowe, bo w tej chwili praktycznie tylko na to się wyświetlamy. My będziemy mieli do dyspozycji całą masę jeszcze innych dodatkowych haseł, na które w tej chwili się nie wyświetlamy. I jeżeli się okaże, że na tamte hasła też generujemy fajną sprzedaż, super. W ten sposób możemy się poskalować i to dużo więcej niż te 10-15%, które w tej chwili nam zostało z tego udziału w wyświetleniach. Mamy 75%, zostało nam jeszcze może 15% do zdobycia, nie? Dobra, tu chciałem Wam też pokazać przy okazji, bo przewija się ta Castorama, nie? Ja tak sobie wcześniej z ciekawości wyfiltrowałem. Wyszukiwane hasło zawiera Castorama.
To, co się okazuje, że mamy tych wyświetleń bardzo, bardzo dużo. Jak sobie zjedziemy na dół na podsumowanie, to z 40 tysięcy wyświetleń i z tam 750 kliknięć, które w tym czasie kampania miała, no aż 9 tysięcy zawierało hasło Castorama, no i kliknięć było około 200. To jest to jakaś 1/3 kliknięć, no i 1/4, 1/5 wyświetleń, nie? Jeżeli chodzi o koszt, no to około 1/4 kosztu w tym czasie to są te hasła z Castoramą, a konwersji z tego jest 0. I jak sobie przedłużę ten okres tam do tego 7 stycznia, kiedy ta kampania chodziła, gdzieś tu wydaje mi się, że ja tu gdzieś wyłapałem jedną konwersję. Tak, jest jedna konwersja. W przeciągu półtora miesiąca wpadła jedna konwersja z tych haseł na Castoramę. No i na ten moment ten ROAS z haseł Castorama jest 1. I to jest powód, dla którego ja bardzo często sugeruję moim klientom wykluczać te hasła Castorama. No bo teoretycznie ktoś szuka naszego produktu, ale on go szuka w konkretnym sklepie. On ma w głowie, że chce wejść na tamten sklep. I okej, jest szansa, nie zerowa, że ta osoba później kupi go u nas. Jak widzimy, no tutaj jakieś zamówienie wpadło. Ale wydaliśmy na pozyskanie tych osób na nasz sklep nieproporcjonalną kwotę w porównaniu do tego, ile na tym zarobiliśmy. I okej, no jest ta jedna konwersja, możemy tutaj się wstrzymać, ta kampania ma ograniczony zasięg, więc jak wytniemy jej tą Castoramę, no to zamiast się rozszerzać i skalować, to my się jeszcze bardziej zapadniemy w tym zasięgu. Ale miejmy to na uwadze, żeby tutaj zerknąć za miesiąc, dwa, może trzy i zobaczyć te hasła na Castoramę, zobaczyć hasła na inne markety budowlane, bo pewnie się pojawią, i zobaczyć, jak tam wygląda wtedy ten ROAS. Jeżeli to będzie wciąż jedna konwersja, czy dwie konwersje, czy mniej więcej tyle w skali miesiąca i tu ten ROAS będzie sobie tak oscylował około 1, 1,5, 2. Przypominam, że 4 to jest minimum, żebyśmy wyszli na swoje, no to ja wtedy zachęcam do wykluczenia wszystkich haseł związanych z tym danym marketem. Może się zdarzyć, że za kolejny miesiąc, dwa te hasła Castorama okaże się, że mamy 10 konwersji miesięcznie, bo po prostu teraz były pechowe 2 miesiące i po prostu te hasła zaliczyły taki dołek. Dlatego ja bym to obserwował, ale tutaj już jestem tak na 90% pewien, że ta Castorama będzie do wykluczenia. Dobra, usunę sobie tą Castoramę i wrócę do widoku kampanii. Jak jeszcze można skalować tą kampanię? No, skoro wycisnęliśmy wszystko z kampanii produktowej, no to można pomyśleć o kampanii tekstowej. Kampanię tekstową zwykle dla sklepów ja proponuję kampanię tą dynamiczną DSA, gdzie nie podajemy słów kluczowych, tylko ta kampania działa mniej więcej tak jak kampania produktowa, że algorytm sam sobie dobiera, na jakie hasła pokazywać nasze produkty. Ja tutaj widzę, że Agata stworzyła kampanię DSA, stworzyła ją na koniec stycznia. Ona tu sobie przez chwilę działała, nawet wygenerowała jakąś jedną konwersję z ROAS-em około 4, czyli powiedzmy wyszła dokładnie na swoje, ale ta kampania jest w tej chwili wstrzymana. Nie wiem, co tu się zadziało.
Jeżeli chodzi o zasięgi, to ona miała 12% udziału w wyświetleniach, 68% było utracone przez ranking, 19% przez budżet. Zobaczmy sobie, co tu się działo w tej kampanii, bo jestem aż ciekaw, jak ona była ustawiona. Regały. Ok, mamy po prostu dwa URL, dwa adresy dwóch produktów. Jak najbardziej ok. Wejdźmy sobie jeszcze w wyszukiwane hasła. Regały metalowe, regały czarne, metalowy regał, regał stalowy. Ok, no wygląda to bardzo podobnie do kampanii produktowej. Więc myślę, że tutaj ta kampania została przedwcześnie wykluczona. Z racji tego, że wygenerowała tą jedną konwersję, ja bym ją przewrócił i podziałał właśnie w kontekście reklam tekstowych. Pod reklamami produktowymi w wynikach wyszukiwania mamy bardzo często kampanię tekstową i w zależności od sklepu. Czasem te kampanie tekstowe działają całkiem nieźle, czasem działają trochę gorzej, czasem w ogóle nie działają. Moja hipoteza jest taka, że dużo zależy od reklam produktowych. Jeżeli użytkownicy znajdują w reklamach produktowych to, z czego szukają i tam mają bogatą ofertę i fajne oferty, to będą kupować z tych reklam. Jeżeli te kampanie produktowe akurat dla danego produktu, dla danej kategorii produktów są słabe, no to nie znajdą tam tego, czego szukają, no i będą scrollować niżej i wtedy zjeżdżają na reklamę tekstową. Więc to jest do przetestowania, to dużo zależy od konkretnego zapytania, od konkretnego hasła, od konkretnego produktu, od konkretnej branży, ale widzimy, że tutaj ta kampania przejawia jakieś podstawy do tego, żeby ją kontynuować. Więc nie do końca rozumiem, czemu ona została wykluczona, wyłączona. Zachęcam do włączenia. Mieliśmy kampanię jakoś na zamocowania. Już nie będę jej tak dogłębnie analizował, natomiast widzę tak. CTR bardzo wysoki, 3%. To jest bardzo fajny CTR dla reklamy produktowej. Konwersji raptem 2,5, ale ROAS niecałe 2. Tak? Czyli tutaj jesteśmy poniżej tego progu opłacalności, no zakładając, że na te zamocowania Agata ma taką samą marżę jak na regały. Jak wejdę sobie w te zamocowania, tak sobie zerknę tylko, co tutaj są za produkty, to tutaj mamy kątowniki ciesielskie, wkręty, siatki rabatowe. Ok, te siatki tutaj mi nie pasują jako zamocowania. To jest jakaś siatka ogrodzeniowa, ok. Wkręty, karabinczyki. Aha, i to koniec. To w zasadzie to są tylko te produkty. Trudno mi to zinterpretować. Myślę, że mógłbym się trochę przyczepić do ceny tych produktów, ale do tej ceny mogę się też przyczepić w tej nowej kampanii, więc nie będę analizował tej kampanii, która jest już wstrzymana. Pokażę Wam te same wnioski na tej nowej kampanii na bestsellery. Ta kampania na bestsellery, zakładam, że bestsellery to są produkty, które się bardzo dobrze sprzedają w sklepie stacjonarnym i Agata chciałaby je promować również w sklepie online. I teraz mamy tutaj kotwy stalowe i plandeki. Jak sobie wejdziemy w produkty, to mamy Dwie kotwy, aha, czyli po wyświetleniach idą tylko kotwy, dlatego one mi się nie pokazują, a jak wejdziemy sobie w plandeki i posortujemy po stanie produktu, to mamy tutaj dwie plandeki. Te plandeki, jak ja sobie otworzymy i przejdziemy na sklep, bo ja na początku nie zrozumiałem, co to są za plandeki, ale jak sobie otworzymy na sklepie, to widzimy od razu, wiecie, o, być może kojarzycie takie z tworzywa sztucznego, taka plandeka do przykrycia czegoś. W opisie jest napisane, że to jest do zabezpieczenia przedmiotów na zewnątrz, jak i wewnątrz pomieszczeń, czyli zwracamy sobie do kampanii i teraz, co ja sądzę o tej kampanii? Wróćmy sobie do produktów. Jestem w grupach reklam, wejdę sobie w te kotwy stalowe na początek. Tu mamy 120 wyświetleń i 4 kliknięcia, wybrane dwa dokładnie konkretne produkty, a jak sobie wejdziemy jeszcze, dodamy sobie wyświetlenia, żeby widzieć, co tu się działo po drodze, no to widzimy taki <laughs> charakterystyczny proces startowania kampanii, czyli na początku pierwsze dni tam jakieś pojedyncze wyświetlenia, no i potem nagle w ostatnich dniach tam dopiero coś zaczęło ruszać. Prawdopodobnie w kolejnych dniach ten trend będzie się kontynuował. Natomiast to, na co chciałem zwrócić uwagę. Mamy tutaj dwa produkty. Oba są w cenie tam około 2 złotówka, 2 złote. I teraz ja się nie znam na kotwach stalowych, ale pytanie do Agaty. Jeżeli dostajecie zamówienie na taki produkt, to czy to jest zamówienie na 5 sztuk, 10 sztuk, czy to jest zamówienie na 200, 300, 500 sztuk? Jeżeli dostajecie zamówienia małe na 5 sztuk, na 10 sztuk, to trudno mi sobie wyobrazić, że taka kampania będzie właśnie mocno dochodowa, szczególnie że stawki, które tu macie, no to jest 25 groszy. Płacicie 25 groszy za kliknięcie, no jeżeli ktoś kupi 4 sztuki czy 5 sztuk i zapłaci wam 10 zł, no to musielibyście mieć tutaj kosmicznie dobry współczynnik konwersji, żeby ten ROAS na poziomie 4 osiągać. No zakładam, że tutaj marża jest podobna jak na tych regałach. Jeżeli jest mniejsza albo większa, no to trzeba ten ROAS z odniesienia sobie przeliczyć, ale no przy takich tanich produktach, no to jeżeli chcemy je promować w kampanii, to musimy mieć w głowie to, że średni koszyk musi być odpowiednio duży. Czyli takie średnie zamówienie na te produkty musi być duże, to nie mogą być zamówienia na 1, 2, 5 sztuk, tylko tu musi być tych sztuk kilkadziesiąt, kilkaset. Nie wiem, nie znam się na tych produktach, być może jest możliwe, być może jak ktoś kupuje coś takiego, to zamawia tego więcej. I to jest właśnie ten sam wniosek, który chciałem dać tam przy tamtych wkrętach i kątownikach z tej kampanii, która jest wstrzymana. One tam co prawda były, nie wiem, po 10-15 zł, no ale właśnie, no jeżeli sprzedajemy paczkę wkrętów za 15 zł, no to być może te stawki, które mamy, musimy odpowiednio obniżyć. Jak sobie wejdziemy w statystyki raporty, to jest co prawda tam kilkaset wyświetleń, tu mamy tak, kotwy do betonu, ale mamy też kołki rozporowe do betonu. Ja się nie znam, ale wydaje mi się, że to jest coś zupełnie innego. No i tutaj bym proponował wykluczyć w ogóle słowo kołki z tej kampanii. Co do tych plandek, czemu one nie ruszyły jeszcze?
Trudno powiedzieć. Zobaczmy sobie na kampanię. Mamy 10 zł dziennie i w tym czasie mieliśmy dużą utratę przez budżet. Zakładając, że ta kampania i tak wystartowała w ostatnich dniach, ale ja sobie tu zrobię segmentację po dniu. Chcę zobaczyć, jak to się rozkładało w ciągu po starcie kampanii. Mamy tą kampanię na bestsellery i tak, ona tu wystartowała faktycznie 13-14 lutego. No i ten udział się waha w okolicy poniżej 10%, natomiast utrata przez budżet jest około 80%. To jest bardzo ciekawe, bo no, utratę przez budżet zwykle obserwujemy, kiedy nasza kampania wydaje kasę, wydaje kasę, no i chciałaby wydawać więcej, no ale limituje ją budżet, a ta kampania nie wydała ani grosza. Nie, przepraszam, wydała tam 95 groszy przez ten czas, więc pytanie, co tutaj się wydarzyło? Powiedziałbym, że algorytm ma duży problem z tym, gdzie i na co wyświetlać nasze produkty, co albo jest związane z danymi produktowymi, albo jest związane z zbyt niskim budżetem, czyli algorytm widzi, ok, jest bardzo dużo zapotrzebowanie, ale ja mam tylko dychę dziennie, więc ja muszę tą dychę bardzo ostrożnie rozplanowywać i blokuje się w tym, bo ten budżet jest na tyle niski, że zanim tak naprawdę algorytm zacznie wydawać ten budżet, to już czuje, że trzeba hamować. Więc ja bym to proponował zwiększyć to powiedzmy do 20-30 zł dziennie na chwilę, żeby tylko ta kampania ruszyła, a do tego na tą chwilę też bym proponował podnieść stawki, tak żeby też pokazać algorytmowi, hej, ja tu chcę z jakąś konkretną siłą wchodzić w te reklamy. Później oczywiście jak tylko to ruszy, można tą stawkę obniżyć, bo nie chcemy mieć nad tym takich stawek jak na innych produktach, które są no wielokrotnie droższe. Więc wierzę, że to wystartuje, tylko tu ten początek jest taki zawichrowany. No i potem proces będzie dokładnie taki sam jak w przypadku regałów. Obserwujemy, co się dzieje, patrzymy po jakimś czasie, ile mamy konwersji i jaka jest wartość tych konwersji i czy ROAS, który mamy zakładany, jest osiągany. Jeżeli jest, to możemy próbować skalować. Jeżeli nie jest osiągany, no to trzeba na przykład wykluczać ogólne hasła, wykluczać takie hasła nietrafione, wykluczać hasła, które dotyczą marketów budowlanych. I na koniec jest jeszcze jedno pytanie, na które Agata chciała poznać odpowiedź, czyli jak włączyć do tych kampanii pozostały asortyment sklepu. Agata wie, że w sklepie stacjonarnym, czy w zasadzie w hurtowni stacjonarnej sprzedaje się dużo artykułów i chciałaby je teraz dodać tutaj do kampanii do przetestowania w Google Adsach. No, jak sobie wejdziemy do którejś z kampanii produktowych, na przykład tej na regały, przejdziemy do sekcji produkty i zjedziemy sobie na sam dół, to tu zobaczymy, że w zasadzie do dyspozycji w kampanii mamy wgrane 1000, prawie 500 produktów, tak, ze sklepu. No, możemy teoretycznie stworzyć jedną dużą kampanię i wrzucić tam te wszystkie produkty, ale no, to się zacznie wyświetlać, to się zacznie klikać, to być może nawet wygeneruje jakieś konwersje i być może nawet te konwersje pozwolą nam osiągnąć ten wymagany minimalny ROAS, ale Taką jedną wielką kampanią, która ma wszystko do siebie dodane, się bardzo trudno zarządza. Nie mamy kontroli nad tym, jak się budżet rozkłada, nie jesteśmy w stanie skalować jednych produktów, jeżeli nie skalujemy drugich, jakby trudno się tym zarządza. I ja proponuję zawsze powydzielać sobie osobne kategorie produktów do różnych kampanii, czyli stworzyć tych kampanii produktowych na początek kilka. Jak sobie przejdziemy do sklepu i tutaj na stronie głównej widzimy, że w kategoriach mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć kategorii, artykuły ścierne, liny, zamocowania, narzędzia i inne. No wyprzedaż, nowości, promocje to też są kategorie, ale są jakby takie pomocnicze na sklepie, nie? Więc na początek możemy sobie wybrać po prostu 5 kategorii, dodać je mniej więcej tak, jak mamy na sklepie i zobaczyć, co się stanie. Zobaczyć, która kategoria produktów, ile generuje wyświetleń, ile kliknięć, czy gdzieś się pojawia więcej konwersji, gdzieś mniej. I na tej podstawie możemy sobie to później rozbudowywać. No, oczywiście w tej kategorii narzędzia, gdzie były regały, tych podkategorii jest tutaj mnóstwo, no nie wiem, za 30, jak nie więcej. Więc możemy też powybierać sobie konkretne podkategorie i je też powydzielać do kategorii, do osobnych kampanii, nie? Jeżeli wiemy, że na przykład młotki nam się będą bardzo dobrze sprzedawać i mamy mnóstwo młotków na sklepie, no to nie trzymamy tych młotków w kampanii narzędzia, tylko wydzielmy sobie młotki do osobnej kampanii. Oczywiście dodanie też tych 1500 produktów naraz do jednej kampanii czy do wielu kampanii, no będzie wymagało odpowiednio większego budżetu. Trudno jest mi natomiast powiedzieć, jak duży będzie potrzebny ten budżet i do tego trzeba raczej dojść tak eksperymentalnie. No tu mieliśmy przykład z tymi regałami, że w skali miesiąca no one tam raptem 300 zł wydały, nie? Ale to znowu były tylko dwa produkty. Więc dla mnie takie minimum, żeby kampania produktowa ruszyła i była w stanie działać i coś tam, jakieś statystyki generować, nawet jeżeli tam jest 1, 2, 3 produkty, to jest takie 20 zł dziennie, ale to jest bardzo niski budżet. Jeżeli chcemy dodać 1500 produktów podzielone, nie wiem, na 5-6 kampanii na różne kategorie, myślę, że każda z nich to tak minimum 50 zł musi mieć dziennie dodane, a być może więcej, ale to musimy po prostu uruchomić ją z tym 50 zł i zobaczyć, co się dzieje. Zobaczyć, ile mamy wyświetleń, ile mamy kliknięć, jakie są stawki. Oczywiście jedne artykuły będą miały mniejsze stawki rzędu właśnie 15 groszy, 20 groszy, inne będą droższe, bo to mają stawki po 2, 5, może i więcej złotych i analogicznie tam ten budżet będzie potrzebny większy. Musimy obserwować udział w wyświetleniach, jak jest bardzo mały i bardzo dużo tracimy przez ranking, no to trzeba stawki podnieść, a wraz ze wzrostem stawek będzie rósł budżet. Ale nie dowiemy się tego, dopóki tego nie wystartujemy. Więc moja odpowiedź tutaj dla Agaty jest taka, że no proponowałbym po prostu stopniowo sobie kategoria po kategorii dodawać. Jeżeli wiecie, że w hurtowni, w sklepie stacjonarnym jakieś artykuły się sprzedają lepiej albo się sprzedają w większych ilościach, no to to by były te kategorie, te produkty, które ja bym w pierwszej kolejności zaczął dodawać. I domyślam się, że ta kampania na zamocowanie, na kampania na bestsellery to było to, co właśnie Agata próbowała robić. Ostatnio na kanał wrzuciłem pierwszy filmik dotyczący innego klienta, który jest w bardzo podobnej sytuacji. Ma swoją hurtownię, swój sklep offline, a teraz chce zacząć rozwijać swoje kampanie w Google Ads. Dla niego nagrywam w zasadzie specjalną serię, gdzie tydzień po tygodniu obserwujemy postęp w tych kampaniach, co się dzieje z tygodnia na tydzień, jak w serialu.
Pierwszy odcinek tego serialu możesz znaleźć tutaj.